Gratuluję moim zawodnikom dobrej postawy, zdobycia trzech punktów. I to wszystko. Dziękuję.
No, ciężko się otrząsnąć po takim meczu. Zaczęliśmy bardzo źle, a później było jeszcze gorzej. W dodatku sami strzelaliśmy sobie bramki praktycznie. I zanim na dobre mecz się rozpoczął, przegrywaliśmy trzy zero. Z chłopaków zeszła energia. Zakończył się wynikiem pięć jeden i, i tyle. Miedź Legnica pokazała nam, jak grać w piłkę, jak się przy niej utrzymywać, jak tworzyć sobie sytuację, jak grać atakiem pozycyjnym. I to wszystko. Na dalsze analizy będzie czas w tygodniu. Na pewno nie jest tak, że zapomnieliśmy, jak się gra w piłkę, bo chociażby te dwa ostatnie mecze pokazały i udowodniły, że w tej drużynie jest potencjał, potrafi grać w piłkę, potrafi tworzyć sobie sytuację. Natomiast dzisiaj, tak jak mówię, no, najpierw sami strzelałem sobie bramki, a później nie ma z czego gonić. I to wszystko. Bezradność, tak, bezradność, bo to indywidualne błędy i tak jakby e, indywidualne błędy decydują o, o, o wyniku w meczu. Dodatkowo nałożyło się to, że naprawdę Miedź Legnica zagrała kapitalne spotkanie. I już, no i polegliśmy, bo tylko tak to można nazwać. Tylko oby, tak jak pan powiedział, że oby w następnych meczach tych błędów tyle nie popełniać, bo nie zdarzało nam się to do tej pory i mam nadzieję, że z innym nastawieniem wyjdziemy do meczu, podejdziemy do meczu w Mielcu i inaczej on będzie wyglądał.